Bo bardzo często dzieje się tak, ktoś mówi mi, mój budżet to pięćset tysięcy euro, ale nie wie, że niecała pierwsza to V A T, który przy nowych nieruchomościach wynosi dziesięć procent. Potem dochodzi jeszcze jeden podatek, o którym mało kto wie. Cześć, tu Barbara z Homiia i jeśli myślisz o zakupie nowego mieszkania na Costa Blanca, musisz wiedzieć to, zanim zrobisz jakikolwiek krok. Bo bardzo często dzieje się tak, ktoś mówi mi, mój budżet to pięćset tysięcy euro, ale nie wie, że nie cała ta kwota jest przeznaczona na samą nieruchomość. I tu zaczynają się niespodzianki. Dlatego dziś wyjaśnię Ci prosto i bez owijania w bawełnę, ile naprawdę kosztuje zakup nowej nieruchomości w Hiszpanii. Po pierwsze, cena domu to nie cena końcowa. Do tej kwoty trzeba doliczyć obowiązkowe opłaty. Jakie? Pierwsza to V A T, który przy nowych nieruchomościach wynosi dziesięć procent. Potem dochodzi jeszcze jeden podatek, o którym mało kto wie, I A J D, czyli podatek od dokumentów prawnych, który we Wspólnocie Walenckiej wynosi półtora procenta. Do tego dochodzą koszty notariusza, wpisu do księgi wieczystej, prawnika, certyfikatów, które mogą wynieść kolejne jeden do dwóch procent. W sumie mówimy o dodatkowych trzynastu do czternastu procentach ponad cenę samej nieruchomości. Czyli jeśli Twój łączny budżet to pięćset tysięcy euro, dom, którego szukasz, nie powinien kosztować więcej niż czterysta czterdzieści tysięcy euro. Reszta pójdzie na podatki i koszty zakupu. I teraz ważna rzecz, o której wielu nie wie. Jeśli planujesz sfinansować zakup kredytem hipotecznym, bank nie pokryje tych kosztów. Pożycza tylko część wartości nieruchomości, więc te trzynaście do czternastu procent musisz mieć z własnej kieszeni. A jeśli myślisz o zakupie działki pod budowę, musisz wiedzieć, że tam V A T wynosi aż dwadzieścia jeden procent. Tak, ponad dwa razy więcej. Dlatego tak ważne jest, żeby wszystko mieć jasne, zanim zaczniesz szukać. W Homiia pomagamy naszym klientom zrozumieć to od pierwszej minuty, żeby uniknąć niespodzianek i żeby cały proces zakupu był łatwiejszy i bezpieczniejszy. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, kliknij lubię to i zasubskrybuj kanał. A jeśli masz pytania dotyczące Twojej konkretnej sytuacji, zostaw je w komentarzu. Jesteśmy tu po to, żeby Ci pomóc. I pamiętaj, jeśli chodzi o zakup nieruchomości w Hiszpanii, informacja to Twoja najlepsza inwestycja. Do zobaczenia.